Dlaczego osoby uzależnione mówią, że mają to pod kontrolą? Bo mózg takiej osoby jest o tym święcie przekonany, nawet jeśli obiektywnie takiej kontroli nie ma. A utwierdza go w tym kilka mechanizmów. Pierwszym jest zaprzeczanie i produkowanie logicznych argumentów, że przecież każdy pije, przecież wszyscy coś biorą. Drugi paradoks polega na tym, że uwaga osoby uzależnionej jest selektywna, czyli że na długo zapamiętuje krótkie okresy abstynencji bez substancji jako przejaw kontroli. Natomiast jeśli chodzi o epizody z utraconą kontrolą, to są one racjonalizowane, na przykład zwalając winę na stres. Trzeci czynnik to zaburzony układ dopaminowy i kora przedczołowa, przez co zmniejsza się ocena ryzyka oraz mózg jest nastawiony na poszukiwanie przyjemności. Istotnym w tym całym złudnym poczuciu kontroli jest również strach. A przed czym? Ano przed tym, że dotychczasowe życie pozbawione substancji mogłoby się rozsypać. No a wisienką na torcie w tych wszystkich mechanizmach jest wstyd przed przyjęciem etykiety osoby uzależnionej. Pogody ducha.